Raz, raz. Mamy. Panie naczelniku, bardzo proszę. Panie inspektor, panie naczelniku, nasi goście, gdzie uczniowie wiedzą, kiedy mają i kiedy jest czas, uczniowie wiedzą. Zapraszam.
Takiej pracowni, takich zajęć zapewne może pozazdrościć nie jeden uczeń częstochowskiej szkoły.
Jesteśmy bardzo szczęśliwi, ponieważ dzięki naszemu organowi prowadzącemu, prezydentowi miasta Częstochowy, panu Krzysztofowi Matyjaszczykowi, udało nam się stworzyć w naszej szkole pracownię Lego. Nasi uczniowie, jak widać, są naprawdę bardzo zadowoleni i potrafią pracować, współpracować i również rozwijać swoje umiejętności z klockami Lego.
Cieszę się bardzo, że dzisiaj w imieniu prezydenta Krzysztofa Matyjaszczyka mogłem otworzyć pierwszą pracownię w Częstochowie Lego Education. Kapitalna rzecz i myślę, że pod względem dydaktycznym, takich kompetencji też miękkich, uczniowie będą świetnie korzystali z tej pracowni.
Podoba Ci się taka klasa?
Tak, bardzo.
Dlaczego?
E, bo, bo Lego, Lego to jest takie fajne, to są takie małe klocki i czasami się uczymy, a czasami w ogóle się bawimy. I to jest
Ale co tam się można na tych klockach uczyć? Czego?
e, na przykład kreatywności.
W zajęciach przez pełną godzinę lekcyjną wziął udział między innymi naczelnik Wydziału Edukacji. Czy urzędnik po lekcji był zadowolony ze swojej kreatywności?
Zawsze jestem z siebie zadowolony, ale wypadłem fatalnie. Ale to świadczy o tym, że być może w przedszkolu, w szkole podstawowej za mało, mimo że jestem, mam wykształcenie techniczne, mimo wszystko za mało na tych wczesnych etapach edukacyjnych poświęcałem się naukom technicznym.
Mając takiego patrona jak Jan Matejko, zapewne szkoła ta uczniom zmaluje jeszcze nie jedną niespodziankę, by dzieci z jeszcze większą radością zgłębiały wiedzę.
Nasza szkoła jest szkołą przyjazną, szkołą bezpieczną i myślę, że wszyscy absolwenci, którzy tą szkołę ukończyli, te słowa potwierdzą, a my każdego roku, każdego dnia staramy się, aby nasi uczniowie czuli się w szkole dobrze i bezpiecznie.